Naszej ojczyzny, parafii i w osobistych intencjach.
Módlmy się za Ojca Świętego Leona, biskupów i kapłanów, aby Maryja, oblubienica Ducha Świętego, wspierała ich wysiłki w prowadzeniu łodzi Kościoła do portu zbawienia. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą Ojczyznę, aby rozwijała się w pokoju oraz wszelkiej pomyślności i była wierna wartościom chrześcijańskim. Ciebie prosimy. Módlmy się za rodziny z naszej parafii, aby upodabniały się do świętej rodziny z Nazaretu, a w ich sercach zamieszkała szczera pobożność, wzajemna miłość i pokój. Ciebie prosimy. Módlmy się za dzieci i młodzież z naszej parafii, aby tak jak Jezus pod opieką Maryi wzrastały w latach mądrości i łasce oraz nie ulegali złym wpływom dzisiejszego świata. Ciebie prosimy. Módlmy się za księdza Mariana, obchodzącego swój złoty jubileusz kapłaństwa, aby Maryja, Matka Kapłanów, otaczała go macierzyńską opieką i wypraszała mu potrzebne łaski i hojne błogosławieństwo. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych z naszych rodzin, aby Bóg poczytał im dobro uczynione za życia i w swoim miłosierdziu obdarzył ich radością wieczną. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszą wspólnotę parafialną, aby Maryja w tajemnicy swojego narodzenia wypraszała nam błogosławieństwo Boże i potrzebne łaski na każdy dzień życia osobistego, zawodowego i rodzinnego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj, Panie, prośby swojego ludu, który przez wstawiennictwo Maryi zwraca się do Ciebie. Udzielaj nam skutecznej pomocy w życiu doczesnym i w drodze do życia wiecznego. Przez Chrystusa, Pana naszego.